Agnieszka Athar. Kielce. Rynek. Przechodzisz obok, mijasz mnie, nie widzisz, nie patrzysz w oczy. Zachłanne pożądanie. Ty widzisz, lecz nie to, co widzą moje oczy. Gołębie, sięganie do kieszeni, okruchy, połatane myśli, wspomnienia, ławki, park i rynek. Tak często, zawsze, codziennie, kieleckie gołębie. Poetyckie myśli utkane z pajęczyny dnia. Kiedyś było radośniej. Dzisiaj tylko mijam cię, nie podnosisz wzroku. Rynek, kiedyś dom, dziś wspomnienie. Tak, to moje miasto, Kielce. Czytał Bogdan Dmowski.